A wiecie, ja te moje buty w ogóle, nie wiem, teraz poprawcie mnie, może źle zrobiłem, a może dobrze, ja je już ileś razy prałem w pralce.
O, to świetny temat poruszyłeś.
No.
<laughs> Producent oczywiście nie zaleca. My też gdzieś, jeżeli chcemy mieć dłużej tego buta, zachować strukturę i pianki, i cholewki na dłużej, no to nie zalecamy, tak? No ale jeżeli ktoś sobie wymienia co tam 600 kilometrów buty, nie wiem, biega po ostrym terenie, lubi sobie wyprać i wie, że za chwilę będzie miał następne buty, no to oczywiście, no, po prostu szybciej je zeksploatuje, no i te materiały gdzieś tam podczas prania czy czasami suszenia but jest narażony wtedy na duże skrajności temperatur, tak? I czy cholewka, czy podeszwa, ona no, traci na wartości przez to, że są za duże. Tak samo jak zimą biegamy w niższych temperaturach, warto odstawić buta na jeden dzień, żeby on tak jakby wrócił wyschnął naturalnie sam i wtedy ta cholewka no, jest w stanie dłużej wytrzymać. No ale dzisiaj buty z reguły biegacz nie ma jednej pary, więc jest to kilka, więc można sobie po prostu wymieniać i w ten sposób dbać trochę o dłuższy komfort na stopie.